Witam bardzo serdecznie, cześć, cześć, witam.
Witam mistrzu. Witam.
Słuchajcie, już od dawien dawna umawiałem się z Czarkiem na właśnie tego typu zabieg. I nadarzyła się taka e, okazja, żeby przygotować właśnie samochód Mercedesa, którego już, jak wcześniej mówiłem, opowiadałem wam o nim. Ja w ogóle nie dbam o ten samochód i moja cała rodzina też jeździ, użytkuje i nie dba. Ostatnio Czarek widział ten samochód i powiedział: słuchaj, przyjedź, ja nie mogę na to patrzeć. Prawda? Tak było.
Dokładnie tak było.
I chcę właśnie dzisiaj oddać ten samochód do e, całego... Właśnie, powiedz, co zrobisz z tym samochodem? Bo nie sztuka też... Gadam, cały czas gadam. Nie sztuka jest na przykład zrobić samochód nowy, tak?
Tak.
Ale spróbuj wyciągnąć blask, błysk i, i dać mu drugie życie po właśnie takim, no właśnie, po takim jakim zabiegu? Co, co? Znaczy nie zdradzaj mi wszystkiego, bo to ma być niespodzianka. Słuchajcie, mówiliśmy, że to jest niespodzianka. Więc Czarek, dobra, powiedz, co zamierzasz zrobić z tym samochodem?
Pokrótce, pokrótce. Zrobimy gruntowne odświeżenie tego samochodu, jak i w środku, tak i na zewnątrz. Zaczniemy od mycia silnika, mycia podwozia, bo przypuszczam, dawno w takim samochodzie nie było myte, teraz mamy sól robiona.
Nic nie było, nic nie było, nic w ogóle.
Więc są specjalne maszyny, które myją podwozie, umyjemy silnik, zrobimy wnętrze i przejdziemy do etapów polerskich, tak zwanych profesjonalnych korekt lakieru wieloetapowych.
Czarek, to ja zrobię tak.
Taka wisienka na torcie.
Tak jak w programach T V N-owskich, zostawiam Cię z tym problemem, ja uciekam dalej do roboty, więc widzimy się za kilka dni i mam nadzieję, że zaskoczysz mnie pozytywnie, więc ja uciekam na razie.
Dokładnie. Dzięki bardzo. <laughs> Do zobaczenia.
<laughs> Na razie, hej.
Porządne mycie samochodu zaczynamy od mycia silnika. Najczęściej są najbardziej brudne i po prostu wymaga największej pracy. W tym przypadku użyliśmy maszyny parowej, ponieważ jest ona najbezpieczniejsza, a zarazem najbardziej skuteczna. W żaden sposób nie możemy uszkodzić elektryki, przewodów ani innych złączek, których w silniku jest pełno. Nasz ulubiony deironizer do felg jest bardzo mocny, silny, a zarazem nie uszkadza nawet najnowszych felg.
Bardzo ważne podczas mycia samochodu jest to, by szampon miał neutralne P H. W żaden sposób nie możemy uszkodzić, wypalić uszczelek, plastików ani innych elementów lakierowanych na aucie. Słuchajcie, tutaj mamy nie tyle co podobny egzemplarz co Pawła Mercedes, ale bardzo podobny kolor i bardzo podobny rok produkcji. Generalnie chcemy mu zrobić auto, które będzie wyglądało właśnie tak, będzie miało tak zrobiony lakier, przyciemnione szyby i innych parę gadżetów.
Słuchajcie, e, przyjechałem właśnie do Czarka po to, żeby odebrać samochód za kilka minut. Słuchajcie, kazali w ogóle mi tu zostać, e, bo ma być taki, jakby taka niespodzianka trochę. No nie wiem, no umyli samochód i chcą mi zrobić niespodziankę. Jaka to może być niespodzianka? Dobra, wchodzę. No, dzień dobry, witam serdecznie.
Hej Paweł, ile można czekać?
<laughs> No ileż można czekać?
<laughs> Dzwonimy, dzwonimy.
Jechałem długo, ślisko.
Stoi tutaj twój srebrny, rodzy...
To, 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 to.
srebrny rodzynek. Troszkę, że tak powiem, mycie było bardziej skomplikowane, ale mam nadzieję, że efekt końcowy
Co zro... Nie, no powiem ci szczerze. A to mój samochód? A co, ty malowałeś go, czy co?
twój. E, nie, nie malowaliśmy. Samochód przeszedł wielogruntową, wieloetapową korektę lakieru.
Ja... Właśnie, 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 poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nie, ale poważnie ten... I to, i to wszystko tak... Ty... Czarek, słuchaj, ja jestem pod wrażeniem. Powiedz, powiedz naprawdę, powiedz mi, co ty zrobiłeś w ogóle? Zacznijmy od środka, bo normalnie tutaj jest rewelacja, po prostu rewelacja jest.
Więc tak, e, środek przeszedł taki pełen pakiet czyszczenia, czyli wypraliśmy wszystkie dokładnie podłogi, wyczyściliśmy wszystkie plastiki, wyczyściliśmy elementy skórzane, wyczyściliśmy ci podsufitkę, bagażnik, silnik, wnęka koła zapasowego, tak.
Poważnie pod sufitkę też?
Tak, podsufitkę wyczyściliśmy również.
Wow!
E, wszystko później zabezpieczyliśmy odpowiednimi preparatami, czyli dressing do plastików, by nadał taki bardzo fajny kolor, był antystatyczny. Nałożyliśmy odżywkę na fotele.
No właśnie widzę, że te fotele nabrały takiego, takiej, takiej nowej barwy, takiej, no tak, tak, bo były zawsze, wiesz, takie wyślizgane, takie...
Intensywności troszeczkę takiej, tak, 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 tak. No wyściskanie niestety to jest taki materiał, ale wyglądają teraz troszeczkę ładnie, przede wszystkim są bardziej odżywione, nie powinny tak szybko pękać przede wszystkim.
Mm.
Więc to jest bardzo ważne.
Tak, są tak za, od razu zakonserwowane, tak?
Tak, to jest bardzo ważne przy, przy, przy właśnie odświeżeniu foteli skórzanych.
U, hu. I w ogóle to te wszystkie plasticzuni.
Dekory również wszystkie wytarliśmy, przetarliśmy, wyszczotkowaliśmy, wypędzelkowaliśmy.
Ale lakier, słuchaj, wiesz o tym, że, że ten lakier był w opłakanym stanie. Znaczy, co ja ci będę mówił, był w opłakanym stanie.
Lakier był w słabym stanie, zrobiliśmy praktycznie wszystko, co się dało.
No nie ukrywam, no samochód był, miał stuczki parkingowe, rysy, cudawianki, no żył, tak? No ma trzysta tysięcy przejechane, więc jakby...
Tak. Wyciągnęliśmy parę gniotek takich delikatnych, które były na samochodzie, że tak powiem.
I lampy widzę, starałeś się wypolerować lampy, ale...
Co? Tak, lampy. Dało się spolerować lampy, troszeczkę zostało od środka, wiadomo, tak jak powiedziałem wcześniej, lakier, y, samochód ma już swój przebieg, ma, ma, ma swoje lata, więc generalnie spolerowaliśmy, zmatowiliśmy całe lampy i nałożyliśmy na lampy powłokę ceramiczną.
Tak, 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 mówiłeś.
Dlaczego? Powłoka ceramiczna bardziej zabezpieczy te lampy przed kolejnym matowieniem, przed utratą, piaskowaniem, przed utratą właśnie przede wszystkim, przede wszystkim tego koloru, prawda?
Piaskowaniem. Kurczę, ten gry...
Więc na lampach masz powłokę ceramiczną. Lakier. Lakier, wieloetapowa korekta lakieru, dość, dość, dość skomplikowana, wielogodzinna. Lakier został oczyszczony.
A powiedz mi, a powiedz mi...
No i na koniec zabezpieczony twardym woskiem.
Przyciemniłeś mi szyby?
Przyciemniliśmy ci szyby.
Wow!
Doszli, doszliśmy do wniosku, że samochód będzie troszeczkę fajniej wyglądał, taki będzie bardziej drapieżny. Przyciemniliśmy ci wszystkie szyby.
No widzę właśnie.
Jak zacząłem policjant, mówię, że drapiesz. Póki nie, no to, <laughs> to zostawmy jak jest.
Tak. Ja ci kręcę.
Folie są certyfikowane, folie są z atestami, na które zaraz jeszcze damy dokumenty. Nie przepuszczają promieni U V, więc nie mamy tylko takiego, że tak powiem, aspektu.
A to było?
To było, tylko było trochę w gorszym stanie.
Tylko brudne było, ja właśnie nie widziałem.
No. <laughs> E, więc wszystkie promienie zostają zatrzymane przez folię, prawda?
To powiem Ci, że naprawdę tutaj wnętrze to jest nie do poznania. Wiesz, jakie wygląda... Znaczy, pamiętasz, jakie by było.
Pamiętam.
Ale poczekaj, ja zaraz coś sprawdzę.
<laughs>
Zobaczymy, czy poradziłeś sobie. No, no, no właśnie, no właśnie. I to jest właśnie to. Wymyte, wyczyszczone.
Wszystko wymyte, wszystko było wyciągnięte na drobne,
Ja cię mogę. Ty, no powiem Ci, że jestem pod grubym, pod grubym wrażeniem.
tak powiem, rzeczy wyczyszczone.
Nie, no bardzo mi się to... I lampy z tyłu, kurczę, przecież my...
Lampy z tyłu zostały również spolerowane, by nabrały troszeczkę takiego intensywnej, intensywnej barwy, ładnie wyglądały.
Powiedz mi, w sumie, tak jak został ten samochód zrobiony, jeszcze raz powiem, że jestem pod dużym wrażeniem, e, ale oprócz tego, że chłopaki wykonali bardzo dobrą i skrupulatną robotę, to powiedz, jakich kosmetyków w ogóle używałeś, żeby osiągnąć taki efekt, no bo to też jest jakby, mnie to ciekawi, no i też może widzów ciekawi, tak, tak, jakich, jakich używałeś kosmetyków, jeżeli chodzi o zewnętrzną tutaj powłokę tą.
Mhm. Dość istotne. Jeżeli chodzi o zewnętrzne kosmetyki, mamy to na drugiej hali, są to kosmetyki marki Gion, yy, którymi gdzieś tam oczyszczaliśmy ten lakier, czyściliśmy te felgi, yy, wyciągaliśmy lotną smołę, jakieś tam...
Mhm.
Yy...
A, faktycznie, bo też było, tak? Dużo było tej smoły na, na tym, tym.
Tak, tak. Smoła, yy, lotna, lotna.
A to jest tak zwane glinkowanie? To to się nazywa glinkowanie.
Glinkowanie też robiliśmy, tak, tak.
Tak, glinkowanie.
Glinkowanie robiliśmy przed etapami, przed etapami polerskimi i tak jak zaznaczyłem, większość produktów używaliśmy marki Gion, yy, również właśnie szampona, który odnowiany.
Mówię, o, jeszcze glinkowanie, myślę. Mhm. Mhm.
Jeżeli chodzi o zabezpieczenie, za-, zabezpie-,
A czekaj, zapytam się, bo jeszcze, bo jeszcze mówiłeś, że podwozie myliście. Tego nie możemy pokazać, ale, ale wiem, że myliście.
tak. Podwozie mamy, będziemy przypuszczam też mieli gdzieś tam na filmiku, zostało dość silną, agresywną chemią potraktowane, także zostało konkretnie umyte, jak i również został umyty silnik.
To jest... To jest... O właśnie, za, o właśnie, silnik jeszcze, silnik, a silnik, chodź, zobaczmy ten silnik. Mówisz, mówiłeś o tym, że silnik został umyty. Uuu.
Tak, umyliśmy silnik, wszystkie elementy plastikowe zabezpieczyliśmy powłoką kwarcową Gion Trim, która dużo jest mocniejsza od standardowych dressingów.
Jać. Mówiłeś, wspominałeś, że macie taką specjalną technologię. Czy ta, ta technologia chodzi o parę, tak? O...
Tak, jeżeli chodzi o silniki, myjemy to metodą parową. Dlaczego? Jest to najbezpieczniejsza metoda. Jest to metoda, że tak powiem, która pozwala nam dotrzeć w każdy zakamarek, A zarazem nie uszkodzi delikatnych elementów, ele-, elementów gdzieś tam jakichś tak, czu-, czujników, yy, przewodów i tak dalej.
Bez konsekwencji zalania jakiejś takiej elektryki, nie?
Także no, naszym zdaniem jest to najrozsądniejsza metoda, może trochę bardziej pracochłonna, ale
A jakich kosmetyków używaliście, jeżeli chodzi o, o ten? Bo jest, jest, są jakieś specyficzne, specjalne środki?
tak, są specyficzne, są, są specjalne specyfiki do mycia silnika.
Aha. Jakie?
E, tutaj akurat użyliśmy produktów, tutaj akurat użyliśmy produktów Z D B L-a do czyszczenia silnika, pędzelkowanie, sucha para oraz zabezpieczenie, tak jak powiedziałem wcześniej, Giant Trim, czyli te wszystkie elementy plastikowe, ponieważ jest to już powłoka ceramiczna i jest mocniejsza od standardowych dressingów do plastików.
Zdradź mnie, jakież to? Aha. Mhm. Ja to zwykle, wiesz, za czasów bycia takim studentem i gówniarzem, <laughs> plak i poszło.
No, a to patrz, wszystko, kurczę,
Za dwa miesiące, za dwa miesiące otwieram, a tam wiesz, szarość, siwość, tragedia, nie?
gruzy, nie o tak o, przyklejone.
Tak, właśnie, więc jakby to też dlatego pytam, bo czasami się lubię, no, lubiłem bawić w mycie takie, wiesz, przydom, przydomowe i to, i to właśnie, i to właśnie, nie no, świetnie.
No to każdy nas to przerabiał. <laughs>
Wracając jeszcze do tej powierzchni, do tego zabezpieczenia, no mega, no powiem Ci, że ten lakier jest, był w opłakanym stanie, teraz, teraz uważam, że naprawdę nie ma się do czego przyczepić, aczkolwiek, no nie ukrywam, samochód był gdzieniegdzie malowany, ale w tej chwili powiem Ci, że nałożyłeś chyba jakąś, nie wiem, magiczny wosk czy magiczny <laughs> płyn, który sprawia, że ten samochód naprawdę lśni i, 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 i budzi, budzi podziw, więc jakby jeżeli jest możliwość, to zdradź, powiedz mi, jakimi kosmetykami to robiłeś?
To znaczy tak, yy, nie ma żadnej większej filozofii. Całość zabezpieczyliśmy dobrej klasy woskiem Autofines serii Passion.
O, patrz, to ten, to, to tak, proszę, zaraz zobaczymy.
Wosk, może ja tak.
Taki to wosk do włosów. Wow. I pewnie ta tubka kosztuje. O.
<laughs>
Pachnie jak... E, no jak pachnie? No jak, da, do włosów, jak, do, jak dobry żel do włosów, więc jak...
Jak dobry żel do włosów. <laughs> Jest to bardziej taki typowy kosmetyk, a nie, że tak powiem, niż środek czyszczący czy, czy coś w tym stylu, prawda?
Niż środek do tego, żeby czyścić. Ale nadal, nadal ym, nakładanie tego wosku jest takie pracochłonne, że w, w, pach, czy, czy, czy maszynka, czy, czy, czy maszynki.
Dość jest. Nie. Nie, nie, nie. Woski wszystkie docieramy, że tak powiem, ręcznie.
Mhm.
Maszynowo robimy tylko ewentualnie cleanery, które są dedykowane tylko do wosków naturalnych.
Aha.
Tu w przypadku była korekta lakieru, więc, więc, więc już nie.
A, aha, aha. Czyli, czyli yy, bo wiesz, ja tam chodzę po różnych targach i widzę, jak tam polerują to wszystko.
Mhm.
To, czyli, czyli generalnie jest polerowanie, a to już takie wykończenie, tak?
To też polerowaliśmy. To jest, to jest wykończenie, nadanie błysku, takiego zabezpieczenie tego lakieru, także śmiało poleży.
Wykończenie takie. Wow, no to powiem Ci, że, że świetnie, świetnie to wygląda. No i też oczywiście tak, jest odporny na, na U V, jest odporny na, na, na różne takie...
Tak, tak, na sól przede wszystkim. Teraz będziemy mieli, mamy zimę, także zabezpieczy troszeczkę.
O właśnie, to jest, to jest ważne. Powiedz mi jeszcze a propos środka, bo czasami też jakby spotykam się z pytaniami, że słuchaj, o jak środek, czym zrobić, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
To też jakby, jakbyś mógł powiedzieć kilka słów.
Skóry wyczyściliśmy systemem Color Look. Bardzo dobry system do czyszczenia właśnie skór. Zabezpieczyliśmy Tak, to był też środek do czyszczenia, później zabezpieczyliśmy tej samej serii.
Skóry, tak? Widzę cenę, ojejku. Widziałem, że poratowałeś trochę te lampy, które były mega zmatowane. No powiedz, czym ty to robiłeś? No bo tak, co, to polerka jakaś, czy szlifierka?
Lampy, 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 właśnie standardowa, zwykła praca, czyli matowienie lamp, później wyprostowanie tego rotacją.
Aha.
Na końcu zabezpieczyliśmy, tak jak mówiliśmy, powłokę ceramiczną, lampy, jak i silnik. Jest to powłoka ceramiczna do elementów plastikowych.
I silnik też?
Tak.
I lampy?
Tak.
I jednym płynem?
Tak. Jeden, jeden i drugi to jest element plastikowy, także
Ojejku. A, czyli, czyli, czyli...
siada na tym to dobrze. Nie taki sam środek, jeżeli chodzi o lakiery.
Aha.
Jest to inna powłoka, dedykowana tylko i wyłącznie do plastików zewnętrznych.
Okej. Wow, no to powiem Ci, że... Słuchajcie, jestem, jeszcze raz powiem, pod dużym wrażeniem. Tak jak został ten samochód przygotowany, no to nie sztuka jest wymyć nowy samochód, tak? Nie, nie sztuka jest zrobić kolor z nowego, z nowego, powiedzmy, lakieru, czy tam z nowego samochodu, bo sztuką jest właśnie zrobić coś, co jest stare, zniszczone i nie nadające się tak naprawdę do takiego zwykłego mycia. Ja na pewno w, pod garażem bym tego nie umył, mając takie środki. Przede wszystkim chłopaki, którzy u Ciebie robią, zrobili mega fantastyczną robotę i trzeba im za to przyznać, że tak powiem, premię. O, premię!
<laughs> Premię.
Tak, premię. Chłopaki, załatwiłem Wam premię, więc jakby co to... No ale słuchajcie, ja już w sumie kończę i pokażę Wam, jak tak naprawdę został zrobiony ten samochód. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Ja jadę samochód, wystawię do komisu, albo jak ktoś będzie chciał, to nie ma problemu, może kupić. Czarek, bardzo Ci dziękuję. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy oglądą ten, ten film, przyjadą do Ciebie i będą chcieli zrobić to samo.
Ja mam również taką nadzieję.
<laughs> Dziękuję.
Czekamy na Mustanga w takim razie.
O właśnie, właśnie, Mustanga Ci przywiozę.
Mustang. Właśnie, Mustanga trzeba przywieźć.
Uuu.
Możemy nakleić bardzo fajny materiał, bo mamy z podobnych lat umówionego Mercedesa w bardzo podobnym kolorze.
Świetnie.
Nawet będzie porównanie można zrobić.
I tym dobrze. I tym optymistycznym akcentem żegnamy i do zobaczenia.
<laughs>
Cześć.